Dzisiaj debiut Hummelsa i Błaszczykowskiego. Mamy coraz lepszy skład, tak naprawdę, który już jest tak solidny, że nawet jak ktoś będzie zmęczony, to możemy go zmieniać bez problemu żadnego.
Bardzo dobrych zmienników mamy.
Brakuje nam tylko lewego obrońcę, którego postaramy się uzbierać na Alabę. To jest, on jest droższy, bo 20 koła. Może uda nam się jakoś go wylicować, więc przez kolejne...
Tak, ale właściwie to nie ma sensu na razie, wiesz, wydawać jakoś znacznie, nie? Więc można sobie odłożyć.
Tak.
Chyba że potem się skupimy na składzie angielskim.
Tak, zbierzemy na Alabę, wtedy będziemy mogli wywalić Fuchsa i może bramkarz.
Aha. Bramkarz, właśnie.
Reszta tak naprawdę myślimy, że jest naprawdę zajebista, bo nawet jak Thiago czy Draxler oboje jak grają, to i tak grają zajebiście i nie ma z tym żadnego problemu, oboje strzelają, asystują. W ogóle Draxler ma kontakt jeszcze na 67 spotkań, więc zajebiste.
Właśnie patrzę, że bramkarz już nam zaraz chce uciec. Ale to spoko.
A ty gdzie?
Zobacz, że Trapp ma 79 i nie wiem właściwie, kogo byśmy mogli drugiego znaleźć na jego pozycję, chyba że Neuera, nie?
<laughs> 30 spotkań. Ale kto? Ale kto?
Nasz rezerwowy bramkarz.
Tak, to zobaczymy. No Neuer jest kurewsko drogi, więc...
Bo też jest... Właśnie, no nie ma wielu dobrych, nie?
Bo...
Jeżeli chodzi o ligę niemiecką.
Więc zobaczymy, ale na to... No nie, no akurat mi się wydaje, że Ter Stegen jest zajebisty, więc nie ma co szaleć.
Znaczy, dużo lepszych, nie? O to chodzi. No jest. Ale dlatego, dobra, zobaczymy, bo ta ławka też jest dobra.
Dobra.
Dobra, to kolejny mecz. Kolejna liga, czyli tym razem już chyba piąta.
Piąta. Tylko nie wygraliśmy siódmej ligi, wygraliśmy wszystkie inne oprócz siódmej.
Nie mamy pucharu. Oby dobrze zacząć, nie?
Banana Max?
To wygląda jak lew trochę.
Taki kurwa egipski lew.
Smutno. Sfinks.
Tak? No tak będę grał. O, jakie słabe zgranie. Oh, in your face! Falcao na środku pełnej pomocy.
Co z tego, że ma słabe zgranie, nie?
Aguero, Messi, Robben i Iniesta.
On po prostu wrzucił, bo mu się podobało, nie?
Really? 88, kurwa? My mamy 81.
Jaki kurwa, jakie gwiazdy, nie? Tak, bo on wrzucił po prostu, wiesz, bo chciał mieć nazwiska, nie? Lama nawet ma. Ja pierdzielę. Fajnie.
Pierwszy mecz
<laughs>
Może nie ma zgrania, ale ma gwiazdy, nie?
tego sezonu.
Boże, wybacz.
Będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej.
Ja nie chciałem tak jechać po Tomku.
Nastawią na samym dole,
Piąta
To
ale
liga, co?
znaczy chciałem, ale nie, no będę dalej, nie?
zobaczymy. Jestem zaskoczony,
Piąta liga.
<laughs> Piąta liga, kurwa.
nie spodziewałem się.
Obrona!
Ja się boję, co będzie w pierwszej. No wszyscy in form, kurwa.
Jest przyjemnie patrzeć na to spotkanie.
Od razu. Każdy z każdej pozycji strzela, nie?
To gramy na remis.
Do tyłu!
Spotkania jest Siergiej Piputkin.
Piputkin znowu. On nas lubi.
A, bo się zesłał. O, rzeczywiście.
Dobra wrzutka w pole karne może być groźna. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
No, kurde.
Udanie przejął piłkę na połowie rywala. A teraz przy piłce
Nie wiem, do kogo to chcieli zagrać.
Do tego, co tam schodził.
Schweinsteiger.
Ach, słupek!
Fuck.
Czy Huntelaar? Bramkarz broni, pewnie wybijając piłkę
Kurde.
Draxler.
poza boisko.
Bo Thiago wejdzie.
Jest rzut rożny, stały
Ten koleś tak się pewnie
A strzał wróci.
fragment. Jak to wykorzystają?
zdziwił. Kurwa, mam takich obrońców? W ogóle coś.
Teraz chujowo wrzuta.
Dobre przejęcie, brawo. Uderzenie? No,
Ale to
Jezu, kurwa.
świetnie to zrobił, choć strzał
ściągnął.
Neuer, ty chuju.
był naprawdę mocny.
Widziałeś, jak przytrzymanie było, jak w siatkówce.
I znów rzut rożny.
Pokazać się z jak najlepszej strony, przede wszystkim misternymi dryblingami i kapitalnymi zagraniami do kolegów.
Pierdolę. <laughs> Messiego się boję. Aaa! Dobrze, że Ronaldo nie ma, nie?
Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
A może jest na ławce.
Sven Bender.
Kto wie? W słabej formie, nie?
Schweinsteiger. Mats Hummels. On obchodzi dzisiaj urodziny. Czy to wykorzysta?
Odejdź, odejdź, kurwa, będziesz na spalonym zaraz. No, kurwa mać. I jeszcze...
No
To był ewidentny faul
Karny.
cofałem do tyłu.
na polu karnym i będziemy mieli
Sorki, ale cofałem naprawdę.
Dobra, spoko, karny.
No, bieg po prostu nie mogłem zapanować.
Karny. I jaka kartka? Nie ma kartki?
Czerwona, nie?
No, powinna być, bo był kurwa na pustą bramkę.
O kurde.
Ale jest.
Umieszcza piłkę w siatce.
A ty masz dzisiaj szczęście do karnych, naprawdę.
Z zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny.
Ja się stresuję za każdym razem, jak strzelasz.
Już myślałem, że będzie spalony, już tak wkurwił.
No naprawdę, brałem kurwa do tyłu wszystko, no.
Dobrze, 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 spokojnie.
Karny.
Byś mnie
Jak mówią, bronionych karnych są tylko
Dobrze, dobrze, Robben, spierdalaj.
Dobrze, dobrze, no dobrze się skończyło, ale tak to byś mnie kurde tutaj zapakuczkał.
źle strzelane. Ten był strzelony tak jak trzeba,
No bo bym cię zapakował, kurwa,
<laughs>
bramkarz nie
do kosza i
Zapakuczkał.
miał nic do powiedzenia.
wyrzucił.
<laughs> I wysłał kurwa gdzieś do Chin.
Lionel Messi.
Radź sobie sam.
Andres i te sytuacje strzeleckie.
Błaszczyk. Dobrze, Błaszczyk.
Mogłem nim biec, bym kurwa strzelił. Nie, żartuję.
Będzie szansa na bramkę. Javi Martinez.
O człowieku.
Ależ spudłował.
Javier jej Martinez, Jesus.
Źle przyjął piłkę nieczysto.
No co, nie trzeba mieć Dream Teamu, żeby napierdalać.
Trzeba wziąć na klatę było trzeba, nie? Czekaj, bo jeszcze mecz się nie skończył. O.
No, zapamiętał, kurwa mać.
Nie dał się pokonać tym strzałem z
A to bez sensu, bo da...
Trzeba było z pierwszej, wiesz?
No, to był strzał, kurwa, z pierwszej piłki.
Bardzo dobra interwencja bramkarza.
Ja przyjąłem i chciałem mu od razu jebnąć, bo nie było bramkarza. No tylko, że
Ależ oddał piłkę.
Aha.
on mnie zablokował i praktycznie mnie zepchnął, więc myślałem, że zapomniał już o tym i kurwa, ja to jeszcze dalej.
Teraz Robben. Świetnie teraz piłka wysoko podana do Messiego.
Ale lepsze byłoby podanie, bo byłem w lepszej sytuacji.
Nie, bo bramkarza nie było i na bramce. Ja jakbym ci podał, to już by dobiegł.
No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi.
Nie ma tak jak ktoś się dorwie do karty kredytowej ojca, nie?
Jordi Alba. Świetnie teraz piłka wysoko podana do Messiego. Doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Będę grał teraz do bramkarza.
Ta i tata krzyczy: co się, co? Czemu nie ma nic na karcie kredytowej?
Z moją kartą kredytową.
Kurwa mać! Nie wiem, myślałem, widziałem jak Mariola ostatnio grała w Candy Crush Saga.
Do bramkarza, do bramkarza.
<laughs>
<laughs>
Wiesz, czym jest pro i problem, że on mając i taki skład wystarczy, że podejdzie blisko.
Lionel Messi.
I strzeli, kurwa, byle jak.
Rafinha.
No tak. Nie musisz się martwić za bardzo, nie?
Huntelaar.
O technikę czy cokolwiek.
Jakub Błaszczykowski.
Huntelaar.
No już to.
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał.
O, snap! Błaszczykowski w debiucie.
Jest! Znakomicie!
Moja pierwsza bramka.
Ładne, sprytne
W Ultimate Team.
I że tak powiem do kolesia, który ma Robena, Messiego, Aguero, Falcao, Iniestę.
uderzenie. Widział bramkarza, który poszedł do przodu.
I to jest znak <laughs> hierarchii.
Get out of here! <laughs>
Pokaż im stópkę i czekaj.
Lionel Messi.
Chiquita banana.
No zaraz. To na 3.
To Huntelaar.
To na 3-0. Chociaż jeszcze...
Ale się rozpędził. Messi! Kurwa, wolny jest.
2-0 po pierwszych 45 minutach.
Jesteś kurwa takim ślimakiem chwilami.
Za nami pierwsza połowa tego meczu.
Że biegasz tą piłką w kółeczka, kurwa.
Wydaje się, Darek, że wszystko ustawił rzut karny.
Było 40 sytuacji do podania.
Tak, myślę, że o tym głównie dyskutować będą kibice w czasie przerwy.
A może tu...
Był na pewno kontrowersyjny, no ale nie zmienił.
A, zaskoczyć ciebie chciałem. A może tam?
I w tym momencie
<laughs> I popuścił.
Chciałbyś podanie, co?
rozpoczynamy drugą połowę spotkania.
Chciałbyś. No zapłać. 4000 monet.
O, Rafinha! Uuu.
Jakub Błaszczykowski.
Co on się tak zatrzymał?
Nie pytaj tego gry.
I strzel.
Huntelaar! Po uderzeniu w poprzeczkę!
Damn it! To już było kurwa 3-0.
Piłka wraca na boisko.
Trudno.
Mats Hummels. Dobre przejęcie, brawo.
Będa.
Patrz tutaj. Przed polem karnym.
Dograł w pole karne.
No to tak też może być.
Huntelaar!
Ładnie.
A jaka bramka!
To było lepiej, bo wbiegał. Wydaje mi się.
Utknąłem w siatce, nie wiem, co się dzieje.
Widziałeś? A teraz zamiast nogi to ręka.
Myślę, Włodek, że jakby
Awesome.
Huntelaar.
Chodź.
Pamiętaj, że jesteś Huntelaarem.
Nie wyszła mu ta centra. Skuteczna interwencja obrony.
Kurwa, człowieku.
A, pierdolę, zawsze zapominam tam spojrzeć.
Tomek, przecież widzisz nad głową z zawodnika, kim jesteś.
Mats Hummels.
<laughs> Zawsze zapominam.
Gdzie zapominasz spojrzeć, kurwa? Na boisko?
Schubert.
<laughs>
Jakub Błaszczykowski. Czy ma trochę wolnego miejsca do
Aj,
Damn it.
oddania strzału?
kurwa, ale ładnie szło. Dobrze, ładnie to wyszło.
Kombinujemy, no.
Przypadkiem totalnie, ale...
Chodź tam przypadek. Wchodzi dwóch. Ależ kurwa długo.
Ach, fatalnie. Niecelnie głową.
Coś mówiłeś do mnie?
Nie wyszedł dobrze do tej piłki i właściwie został trafiony na głowę.
Przepraszam bardzo. Do mnie masz jakieś pretensje?
Nie strzela.
Przepraszam bardzo, Tomek?
No, widzisz, popychany byłem.
Do mnie masz pretensje?
Miałem dużo więcej wcześniej miejsca, nie?
Mats Hummels.
Ja pierdolę, lam z linii.
Ja pierdzielę!
Kolejny rzut
Z linii!
No.
rożnego.
I to jak podbił. A no, no wiesz, bo to bramkarz dobry, nie?
Hummels. Ach, minimalnie nie trafił.
A, kurwa, <laughs> jak ciśniemy.
Świetnie wyszedł w górę, trafił w piłkę,
No ale zaraz. O, jeszcze raz.
No jeszcze jeden.
ale chyba niezbyt dokładnie.
No tak.
Obrońcy muszą go dokładniej kryć w takich sytuacjach.
Ja myślałem, że to Pogba, to Alba.
Rzut wolny.
W sensie jeszcze Pogba ma?
Rzutka. Mamy szansę na głupę.
Aj.
No, zażegnali niebezpieczeństwo.
Skrzydełko. Aż dobra.
No.
Stracisz, stracisz.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
No właśnie, kurwa, już są tak dawno.
O,
What?
Wybiega na
właśnie o tym mówię.
What?
pozycję.
Ale kurwa, czemu tu nikogo nie ma?
Szansa! Jest bramka, ale nie zmieni to faktu, że
Ja się pytam, czemu kurwa nie było ani jednego obrońcy z tyłu?
Bo ciśniemy cały czas, jesteśmy z przodu, nie?
grają dzisiaj bardzo słabo.
Jakoś tak.
No ale kurwa ja nie chcę.
Ale nie, w ogóle kurwa, wszyscy byli do przodu, nie wiem, o co chodzi. Bo nie ma ofensywnego trybu, nie?
No właśnie je...
Zaskakujący gol.
No nie ma. No i 9
Rywal wyraźnie dominował, a jednak
Bo żadnego...
zawodników było w polu karnym, kurwa, przecież.
zdołali strzelić bramkę.
Elia. Elia.
No, wyczyściłem ci połowę.
Elia. Elia. Elia.
Mogłeś podać, bo ci ściągałem zawodników.
Elia.
Wydawało się, że piłka leci pod poprzeczkę, ale ostatecznie poszybowała na...
Elia. Elia. Zaciął się sobie. <laughs>
No w powtórce widzimy, że gdyby trochę siły, a dodał precyzji, to no.
No, kurwa, <laughs> miałeś szczęście.
Co, zahaczyłeś się kabel?
Jordi Alba.
Tak.
<laughs> I tak sam siebie trafił, nie, bo się zahaczył.
Chciałem mu dać...
Dobra, Tomek, uspokój się, kurwa!
Sergio. Mats Hummels.
Jeszcze nie wątp w nasze umiejętności.
Jeszcze możemy przegrać.
Jeszcze możemy to przejebać.
A i doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Kurwa, ale wcisnąłem z całej siły to.
Czy to wykorzysta? Strzela!
Wcisnąłem, kurwa, aż trzymałem, że poszło do bramkarza.
Będą rozpoczynali rzut rożny.
Podał tak...
Zaraz ja ci podtrzymam, kurwa, podtrzymam cię.
Widzimy teraz
Zobacz naprawdę na replay, bo ja nie wiem, dlaczego tak to wyszło.
Dobra.
Dobrze. O, cwanie. Taki się
Znowu musiałeś mi ukraść, tak?
Piłka nie znajdzie drogi do bramki. Strzał zablokowany.
I znowu, Tomek, uspokój się.
Lepsze to niż... Moja! Szajse!
Dwa razy mi zabrałeś piłkę, kurwa.
Dośrodkowanie w pole karne.
I znowu jest rożny przez to.
Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko.
Jeszcze jemu zabrałem. Uwaga.
Nie może być inaczej. Rzut rożny.
No właśnie, wiesz, gra bez ciebie, nie?
No ale co, źle? Kurwa źle?
Widzisz, ty, jak nie musisz grać, to ten, co ci wychodzi.
Bo jakby co, Błaszczyk jest.
Holger Badstuber.
Do góry!
Świetnie!
Come on!
Błaszczyk już biegnie! O!
No to było naprawdę do góry.
Czy to wykorzysta?
Odegraj.
Będzie strzelał?
What?
O, będzie
Kurwa.
What?
bramka!
<laughs>
Spójrzmy! Piękny gol.
Główka Huntelaara wszędzie wleci.
A kto jest u niego bramkarzem, no nie?
No ja, no. Ale to tak jest, że jak dobije się od razu, no i to bramkarz no i nie wie co.
Tak, bo to szybko, mnie jeszcze nie wstał. No różnie bywa, ale to zabawnie wyglądało i tak.
Ależ miło popatrzeć na tę zdobytą bramkę.
No niech popatrzy sobie.
Nie do końca udana interwencja.
A ja tu spieszę wcisnąłem, a nie wiem czemu tak długo.
Obronił uderzenie, ale
Aha, no ale strzeliłeś, tak?
Tak.
znakomicie ustawiony zawodnik rywala zdołał dopaść do piłki i posłać ją
Aha, bo ja mówiłem, że podawał, bo wychodziłem ci z
Co?
do siatki.
tamtej strony.
Sorry, mam słuchawkę z tej
Na głów.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to
strony.
I to jest z tej strony głośniej, nie?
bardzo jednostronny mecz.
Scena bitch.
Przeciwnik atakuje Messiego.
No ale wiesz, trzeba grać tak, żeby wiesz, mieliśmy grać pewne rzeczy, nie?
No tak sobie ustawiłem specjalnie, nie? Ale jest 3-1.
No.
Nie, mi chodzi,
Sven Bender.
4-1.
pewne to głównie, jak kurwa, jak jesteśmy u siebie.
To będzie gol!
No, jak jesteśmy kurwa u niego na połowie, wygrywamy i 3-1, no to możemy se poszaleć.
Zdobywają bramkę.
I to mówiłem.
No dobra, dobra, dobra. Mówiłeś, mówiłeś. Złapię cię, kurwa. <laughs> Chodź tu.
I że tak powiem, Dream Team wcale nie taki dream i nie wcale taki team. <laughs>
Do zobaczenia w powtórce.
Wpuść Ronaldo jeszcze, będzie zabawnie.
Przewaga.
Bez kitu.
Widać, że rezygnują z szans strzelenia kolejnych bramek mimo
Ronaldo, kurwa, Messi drugi i kurwa Figo, nie?
16 Messi.
przewagi.
Różnica klas obu zespołów.
Ile złotych piłek by to grało, nie? No dobra, dobra. Nawet zobacz, jak piłkę mu zabierasz, nie?
Draxla! Draxla!
Możesz skrócić.
Draxla!
Czy to wykorzysta?
Draxla! Draxla! Draxla!
Zdecydowanie.
To by było już humiliating.
No, humiliation!
O Jezu, kurwa, po prostu wbiegł sobie. Myślę, poda, nie poda.
Ale przez to, że chciałem strzelać, to on
Mimo że prowadzą, zdobywają jeszcze jednego
No
mi wybił z nogi.
gola, jak widzimy w powtórce.
wiem, wybił piłkę w ostatniej chwili. Dobrze, że tu byłem. W środku.
Przyjemnością oglądamy zdeklasowaną.
<laughs> A Błaczykowski stoi od 5 minut, nie?
Do mnie! Dobra.
Hej, hej, hej!
Błaszczyk, ty nie powinieneś być na skrzydle.
Błaszczykowski pokazał w tej akcji tak.
A Huntelaar, come on, Błaszczyk ma dwie bramki.
Niewiele czasu do końca gwizdka sędziego.
Weź się chuju.
Nie widzę szans na zniwelowanie tej różnicy bramkowej.
Teraz ja tu będę napastnikiem.
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie.
To czemu do siebie?
<laughs> Masz.
Egoisto.
Czy to wykorzysta? Uderza! Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
No, i tak to jest, jak tobie oddaję piłkę.
Podniosłem ci ją. Przez to bramkarz dobrze wybronił.
Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
O kurwa. O kurwa.
O!
O kurwa. Idź na środek, na środek.
Dobra, za późno.
Na środek, biegnij z tą piłką.
Byłem bliżej, byłem bliżej.
No, przy takich podaniach ciężko.
Biegnij z tą piłką i na środek. No i tam jest Robben, szybko.
<laughs> Podaj mu!
No. Znają ciebie, to byś tak zrobił. Tępy chuju.
A żebyś wiedział.
Teraz Robben.
Tępy chuju.
<laughs> O kurwa.
Jest okazja!
Ło! Robben?
Nieudana próba zmniejszenia przewagi rywala.
W sumie tak brechaliśmy zawsze. Czemu się wszyscy nabierają na schodzenie Robbena i na środek? I nabraliśmy się na to samo.
No tak.
A, czekaj, zmiany, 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 zmiany. No weź to i no. Bo jak nie trzyma w rękach, to nie ma... A, już 90, to dobra, jebać, to i tak nic nie da. To jeszcze go podkurwimy tym, że ten...
Go powkurzać. Właśnie się zastanawiam, czy jeżeli tak zmienisz, to komputer to zaliczy. Właśnie, czy jest coś takiego, że wpływa na to, w której minucie zmienisz? Czy oni się wtedy mniej męczą? To jest pewnie jakiś procent, nie?
No pewnie tak, ale na 2 sekundy na wyrzucenie z auto to nie warto.
Wyliczenia. No ale na przykład, wiesz, chodzi mi o to, że są jakieś progi na przykład, nie? Jak dochodzi do tego progu, na przykład byśmy teraz zmienili, to on by był o 25% na przykład bardziej żwawy potem, nie?
Nie wiem, żwawy potem.
Javi Martinez.
No, wiesz, o co chodzi?
Kurwa, jeśli rozkojarzyłeś mnie.
<laughs> Bo co, usłyszałeś słówko żwawy?
O ja pierdolę, Bender, morderca, kurwa.
<laughs>
Z buta w ryja zajebał przy okazji.
Już się w ogóle nie czai, nie?
Huntelaar.
I środek wychodzi ładnie.
Rafinha. Czy to wykorzysta? Strzela!
No i...
Pech, słupek! Nie wierzę, zdołał obronić ten strzał.
<laughs> Ja pierdzielę.
W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach golkipera.
No dobra, no wiesz. Ty też tak miałeś.
No, dlatego już nie robię. Ty debilu, bo jest 6-1.
O taki właśnie początek sezonu im chodziło.
Co to?
Wyłączę kamerę. Kurwa.
Jeszcze? No właśnie tak, chwileczkę.
A jeszcze jeden?
Duży optymizm przed następnymi.
Ty kurwa! I taki Tomek śliwa. <laughs>
Do usłyszenia, do zobaczenia. Dariusz Szpakowski.
O Jezu, dawno tyle strzałów nie mieliśmy.
Delikatna dominacja.
Czekaj, jak mam celność podań?
75. Nieźle, całkiem nieźle.
Mogło być lepiej. W sumie graliśmy na takim, wiesz, lajcie, nie?
Pierwszy trzy mecze.
6-1, no ale za bramki troszeczkę kasy wleci.
Kto następny? Come on! Dziś jesteśmy na fali. Oprócz Tomka. <laughs>
Tomek jest na haju.
Tomek jest na... Powiedzmy, chyba ćpał dużo w tym tygodniu.
<laughs> Tak w momencie, jak się zacznie pienić, to się nie martwcie.
83. Dobra, team jest w miarę porównywalny do naszego, oprócz tego, że kurwa oczywiście jest Balotelli. <laughs>
A.
Gramy na tutaj, o w tym miejscu operujemy.
To jest pusto.
Bo tu nikogo nie ma. W tym miejscu i nikogo nie ma.
Wybijamy tam piłkę, dobiegamy i tam nikogo na pewno nie będzie.
Tak, i wrzuta na tą stronę, wrzuta na tą stronę i wtedy gol.
Ale ma Pepe Reina będzie.
Bo będzie...
Ma Pepe Reina będzie zabawnie.
Dobra.
Więc podawaj mu piłkę. <laughs> Nawet jak wiesz.
Morale zespołu bardzo dobre po
Czemu?
Będziesz miał
pierwszej kolejce.
Czemu Pepe?
strzelać, no bo on puszcza siaty często, nie?
Zdobyli 3 punkty
Tak?
Pomiędzy nogami, no.
i jeżeli dziś wygrają kolejne spotkanie, to będzie
Tak?
Znaczy w sensie w życiu mówię, nie?
Ja wiem, ale fajne ma koszulki, trzeba go za guziki gryźć.
sezonu.
Ja może wpuścił w życiu 2, 3 takie śmieszne.
Lol. Jaki biedak, nie ma nazwisk na koszulkach.
Sędzią głównym tego spotkania jest Siergiej Putkin.
Aha, myślałem, że mówisz, że tak długo.
Zobacz, jaki biedak.
Ale to Liga Włoska. Nie powinieneś się śmiać, oni są biedni teraz.
No w sumie.
Rozpoczynają
Ej, Napoli im dało fuj kasy w tym roku i PSG, więc nie wiem, o co ci chodzi.
Tam nawet Kaka teraz wrócił. Jeszcze dalej.
I to za darmo.
No.
podanie i strata w środku pola. Gonzalo Higuain.
Okej, to mi się nie podoba, to mi się nie podoba.
Jebutkin! Podwójnym blokiem.
Dobra.
Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska.
0-0, ultra defensywny, trzymamy remis.
Andrea Pirlo.
Niech sobie nawet wejdzie, nie? Może.
Czyli wejdzie w
Giuseppe
Nie, nie.
bramkę.
Rossi.
O kurwa.
Ale znakomicie!
O.
Lol.
Higuain odbił piłkę.
Ja pierdzielę, dobrze, że ten bramkarz wleci.
Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo obrońcę głową.
Ale zajebiście ten, kurwa, wyszedł. Ładnie. No świetnie,
Dobre
O.
Tomek.
przejęcie, brawo.
Zajebiście. No już.
Zdecyduj się.
Mają teraz okazję. Jakub Błaszczykowski.
Ja pierdzielę.
Oj, kompletnie nieudanie.
Naprawdę?
To miał być na główkę.
Naprawdę?
Jak mówią młodzi ludzie,
Naprawdę?
No ja nie wiem, o co chodzi, kurwa, wcisnąłem tylko strzał, żeby jeszcze wziął wysoko sobie wcześniej.
Nie, Tomek, Tomek. Naprawdę?
<laughs> Naprawdę.
Jezu.
Ja pierdzielę, to brama, kurwa, to brama.
Ale Tomek. Naprawdę? <laughs> Ja nie mogę w to ciągle uwierzyć.
On też. <laughs> Pewnie ze śmiechu tam padł. O kurwa, nie mogę wyrobić.
I on tak... Really? <laughs> I pisze na wiadomość. Really? Pewnie.
masakracja.
You have one new message.
You have one new really?
<laughs> One new release. You got two release today.
No dzisiaj to byśmy mieli dużo release.
I teraz
No 2-0. 3-2 do tyłu. Really? <laughs>
robi się niebezpiecznie. Giuseppe Rossi.
Kurwa, jaki ma dobry balans chyba.
Czyste zagranie, przejmuje piłkę.
No i do niego.
I ma Tomka jeszcze przy okazji.
Strzela! Broni!
Ale my mamy hashtagera.
Niewielu potrafiłoby obronić ten automat.
I Błaszczykowskiego, który really?
Dobra, ciśnie, ciśnie.
<laughs>
Mamy... O, stracili na skrzydle, co teraz?
Lol.
Znakomitym wybiciem zażegnał
Dobrze, że karnego nie ma.
Tomek, ty tu jesteś specjalistą dzisiaj.
niebezpieczeństwo, brawo. De Rossi.
Pojebany jest zajebisty wręcz.
Gonzalo Higuain.
True. A, zobacz, kurwa, jaki cwaniak, dobrze wyszedł.
Czy uderzenie w stronę bramki?
Słabo.
Tomek, naprawdę?
Przecież... <laughs>
Środek pola jest... Czy to wykorzysta?
Strzał.
Jest okazja! Obronił, nie złapał, piłka.
Sporo nie w tę stronę.
Mówię, że Pepereina wpuszcza, okłamałeś mnie.
Ładna, wymiana piłek. Strzał.
LOL. Ależ wyczuł, kurwa jebana, a mogłem biec.
On cały czas się cofa, wiesz? Lepiej podbiegnij trochę, bo on za każdym razem tak robi. Tak.
Barzagli. Giuseppe Rossi.
No kurwa, czemu on mój tak zwaniał 3 razy? Oh my god.
Czy to wykorzysta? No strzela!
Dobra, dobra.
Zdobywają
Dobry jest.
I chuj.
bramkę. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Spoglądając na statystykę po pierwszej części spotkania jest bardzo podobna, ale to co
Wiesz, co to mi przypomina, dlaczego nie ma napisów na koszulkach? Team Legendary zawsze takie miały.
Nie, on ma po prostu stary stroj, ma, nie?
najważniejsze to jednobramkowe prowadzenie tej drużyny.
<laughs> Ja się zbiję.
Ale
Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa. Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę.
Teraz się go boję.
Pan był przy tej interwencji. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie.
Zgadzam się, że nie, to spal się ze wstydu.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Co to było? Odbił się od powietrza.
Tam chciałem od razu do EU.
Piłka w pole karne.
Się nie rusza.
Rafinha. Kapitalna wrzutka. Huntelaar broni i grają dalej.
Trzecia, Tomek, twoja kurwa, stuprocentowa w tym meczu.
No ta już nie była taka stuprocentowa.
No nie było, no ale miałeś kurwa piłkę i na głowie i całą bramkę gdzie chcesz. A bramkarza prosto jebnąłeś.
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Gwizdek sędziego, był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak on zareaguje.
Weź ty strzał.
Stąd nie umiem.
No.
To jest za...
To ja mogę podać.
Albo daj spróbuj. Spróbuj, spróbuj, co tam jest. No czemu nie mogę zmienić kurwa kto strzela?
Nie wiem.
Okej. Zajebiście. No kurwa!
Mario Balotelli.
Dobra, dawaj.
Ale co się kurwa stało? Nie mogłem nic kurwa zrobić i sam strzelił. No co za kurwa żart.
Teraz Asamoah.
Najpierw ja nie mogę i nie zrobić i koleś sam kurwa zrobił i byle co.